Y, Dzień dobry, ja dzwonię z Promyczka. Jest już godzina siedemnasta, a niestety nikt nie przyjechał po Brianusza. Ojej, no faktycznie przykre. Mm, y, rozumiem, że pani jest już w drodze do nas, tak? Nie, nie, we wtorki to go odbiera mąż. Dobrze, to w takim razie kiedy będzie mąż? On w delegację dziś wyjechał, nie wiem, kiedy wraca. To co ja mam zrobić z Brianuszem? No ja nie mam jakichś zbytnich wymagań. Mm, Niech pani zapyta Brianusza, co by chciał robić. Może go pani wziąć na trampoliny, na lody. No tylko w tej kolejności, bo w innej to może puścić pawia. Proszę pani, ja skończyłam pracę godzinę temu i chcę iść do domu. Halo, nie słyszę, halo. Słyszy mnie pani? Halo. Co się stało? Matka mi po dziecko nie chce przyjechać i co ja mam z nim zrobić? Karyna, matka Brianusza. No, ona zawsze takie numery odwala, szczególnie nowym, tak jak ty. Daj, pokażę ci. Dzień dobry, pani Karyno, z tej strony Promyczek. Yy, tak, Brian jest do odbioru, chyba że chce go pani zostawić, no to dwieście pięćdziesiąt złotych za godzinę, tak? Mhm. Będzie pani